Pięknie pisze wiersze i ma taki zmysł artystyczny. Wszystko pani Krysia robi, wszystko potrafi. I tańczy ładnie nawet, i wszystko. Członkiem komisji, one są tutaj, że są piękne, że będziecie oceniali według estetyki i tak dalej. Czy każdy wieniec będzie obtańcowany, obmówiony i nie wiem co jeszcze.
Może już nie będziemy obtańcowywać ani obśpiewywać naszego wieńca. Stoimy właśnie przed naszym wieńcem, który jest wieńcem, który w naszej gminie zajął pierwsze miejsce i dzięki komisji jest tutaj na naszych dożynkach powiatowych. W ciągu bardzo wielu miesięcy, a zaczęło się wczesną wiosną, jak Państwo widzą, zaczyna się od dołu, od kwiatów, które rosną na wiosnę. Jeden kwiat niewiele znaczy, ale kilka pięknych kwiatków tworzy piękną gałąź, piękną kompozycję i zaczyna się od dołu, potem takim słońcem i każda gałąź tego wieńca coś oznacza. Wielką pracę. Wieniec ma też taki jeden ruchomy element, który mogę teraz zademonstrować. Tym ruchomym elementem jest tak zwane zamknięcie chleba. I tak mniej więcej to wygląda. Kiedy wieniec jest przykładowo tak jakby zamknięty, ten chlebek jest bezpieczny, a kiedy go otwieramy, to ma swoją piękną prezentację. No więc niech ma tą piękną prezentację. Czy Państwo wiedzą, że to są liście kukurydzy? To na przykład, które pokazuję tutaj, prawda? Kłosy są malowane naturalnie, wybielane naturalnie, moczone w płynach, w środkach, które je wybielają. A więc, drodzy Państwo, oceniajcie według swojej woli.
Swój wieniec tak pięknie opowiedział to wszystko o wieńcu pan Jasiu Obłąk z Giżyna, gmina Nowogródek. I proszę Państwa, czy gmina Boleszkowice, a konkretnie Gudzisz, czy ma coś do powiedzenia na temat swojego wieńca? Pani Renato, nic, nic. Czy gmina Barlinek, czy chciałaby coś powiedzieć na temat swojego wieńca? Że jest piękny, zachwalić coś tam.
Nasz wianek robiły panie z koła gospodyń wiejskiego. Dużo się przy nim po prostu namęczyły, tak? No bo jest skonstruowany ze zboża, kłosów, różnych kwiatów, które były zbierane na polu. Elementem głównym jest nasz krzyż, który po prostu sołtys wplatał tam z gospodyniami. No są tutaj ozdoby typu jak kukurydzę czy dynie, winogron, wszystkie takie owoce i warzywa, które są po prostu niezbędne według mnie w jesienną porą, nie?
Tak, gmina Dębno, słuchajcie, tańcujcie, obśpiewujcie, no bo wiecie, no każdy.
Kłosy, kłosy, złociste zboża, błyszczą w słońcu jak ranna zorza. Wieńce piękne przystrojone, niosą, niosą w waszą stronę. Wieńce piękne przystrojone, niosą, niosą w waszą stronę. Już skończone są żniwa, zboże leży w stodole, każdy rolnik się cieszy, że zaorał już pole, każdy rolnik się cieszy, że zaorał już pole. A w spichlerzu pszenica, jak te złote dukaty, gospodynie swych gości zapraszają do chaty, gospodynie swych gości zapraszają do chaty.
Moglibyśmy się powtarzać, ale to też zbierane zboże wczesną wiosną, zielone. Każdy kłos był zbierany ręcznie, niefarbowany, bo jest wcześnie zbierany, dlatego jest zielony. Dostarczone było dużo serca, pracy.
Był z Warnicy, sołectwa Warnica. I pozostał jeszcze jeden wieniec, wieniec z gminy Myślibórz, a konkretnie jest to ze sołectwa Kierzków. Czy Myślibórz będzie swój wieniec obtańcowywał, obśpiewywał, mówił coś, może ze dwa zdania, chociaż ze dwa zdania.
Miło. Ja tak króciutko, nasz wieniec też był tworzony około 2 miesięcy, zboże było zbierane wczesną wiosną. Wieniec jest tradycyjny, zboże jest plecione, wszystkie elementy, które są użyte, są naturalne. Jest sznurek jutowy.
I proszę Państwa, komisja rusza do boju, oglądają, mają swój regulamin. Przewodniczącą, jak wspomniałam, jest pani Wioleta, zastępcą jest pani Krysia Mierzejewska, jest pan Waldek, jest pani Róża.
Powiem tak, proszę Państwa, te wieńce wszystkie są przepiękne. Skoro znalazły się na dożynkach powiatowych, to znaczy, że wygrały w swoich miejscach, w swoich sołectwach, czyli to są wszystkie te, które zajęły pierwsze miejsca i wybór z tych wieńców był bardzo trudny. Odczytam Państwu, jakie sołectwa brały udział w tym konkursie. Gudzisz, Giżyn, Kierzków, Rychnów, Warnice. Były to oczywiście gmina Boleszkowice, Nowogródek Pomorski, Myślibórz, Barlinek i Dębno. I proszę Państwa, zacznę może od piąte miejsce, sołectwo Rychnów.
Dodam jeszcze tylko tyle, że tradycja plecienia wieńców zanika i dbajmy o nią, pielęgnujmy ją, aby nasze przyszłe pokolenia miały również takie pojęcie, że istnieje tradycja dożynkowa. Czwarte miejsce, sołectwo Warnice. Jest to sołectwo bliskie mojemu sercu. Panie mają serce. Mam nadzieję, że następnym razem będzie to pierwsze miejsce. Sołectwo prężnie działa.
Ja od siebie powiem tylko, żebym się nie zgodził z komisją. To tylko tyle powiem. Gratulacje. Proszę bardzo.
Tak, sołectwo Warnice zajęło pierwsze miejsce w gminie Dębno i przyjechało w szybkim tempie tutaj na gminne dożynki, przepraszam, powiatowe dożynki w Boleszkowicach. Dziękuję serdecznie. Trzecie miejsce sołectwo Gudzisz.
Do wysokości 600 zł. Panie sołtysie, gratuluję.
Drugie miejsce sołectwo Giżyn.
Naprawdę tym mechanizmem na szczycie tego przepięknego wieńca, chyba to zauroczyło komisję, że jednak doceniła ten wieniec. Bardzo gratuluję. Oczywiście kwota 700 zł.
Proszę Państwa, między drugim a pierwszym miejscem był zaledwie jeden punkt różnicy, ale jednak różnica. Pierwsze miejsce Kierzków. Brawo!
I ktoś by mógł powiedzieć, że wiele osób, które przyjechały z wieńcem, czy to z Dębna, czy z Barlinka, czy nagroda 1000 zł. Serdecznie, serdecznie dziękujemy, gratulujemy jeszcze raz wszystkim tym, którzy brali udział, wszystkim gminom, sołectwom z naszych wspaniałych gmin. No i aż szkoda, że